Dziękuję bardzo. Kolejną mówczynią jest pani Wiśniewska. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Przewodnicząca, drogie koleżanki i koledzy. Masowe napaści seksualne, do których dochodzi w europejskich miastach, kompromitują unijną politykę wielokulturowości. To nie przypadek, że w sylwestrową noc niemiecka policja nie reagowała, a niemieckie media milczały. Imam Kolonii stwierdził, że winne napaściom są same ofiary, bo prowokowały strojem i perfumami. We własnym domu, w Europie, jesteśmy zmuszani dostosowywać się do cudzych zasad. Wiceprzewodniczący Timmermans wypowiedział się o sytuacji w Kolonii, że to brak porządku publicznego i że to nie ma żadnego związku z kryzysem imigracyjnym. W związku z tym chcę zapytać, jak długo Unia ma zamiar stawiać dobre imię polityki migracyjnej ponad godnością i bezpieczeństwem kobiet? Czy Komisja zna skalę przemocy, do jakiej dochodzi w ośrodkach dla uchodźców i na zewnątrz tych ośrodków? Czy wreszcie przestaniemy gadać o tym, że stawiamy tamę przemocy względem kobiet, czy wreszcie zaczniemy działać tak, aby kobiety rzeczywiście w Europie mogły czuć się bezpiecznie? Dziwię się, że ktoś może nie zauważać tej większej fali przemocy względem kobiet i jej związku z kryzysem imigracyjnym. Dziękuję bardzo.
Mlinar. The microphone, please.
Pani Mlinar, proszę.
Frau Präsidentin!
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca, pani komisarz, szanowni koledzy, szanowne koleżanki. Ja jestem zdumiona tym, jak wiele nagle feministek jest w całej Europie. Nagle